Czat, bili was rodzice w domu? Bo jak nie, to ja was mogę. Jezu, lagi! Jak wam laguje, to zmieńcie komputer! No ja nie wiem! Lag był.
W ogóle ma już kasy, co jest?
No pieprzony pies mi szczeka, no przecież nie mogę! Ja pierdzielę. Au, au, au!
Nie, moim zdaniem to jest strasznie bless R N G, żeby znaleźć tą skrzynkę, co nie?
Zamknął mordę S. Wyglądają jak debile, jak takie niedźwiedzie. Tak zwana. Czat, biją was? Jak nie, to ja was mogę zbić. Pog! Chcecie z digla czat w twarz?
A, złoty sztuczek.
Marcel Nowak to debil. <laughs> Takie, okej.
Dobra, stop, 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 stop. Chwila przerwy, bo chciałem się was zapytać, czy nie chcielibyście zobaczyć Funny Moments może z jakimś innym twórcą, innym youtuberem, streamerem e, i tak dalej. Koniecznie piszcie swoje propozycje w komentarzach, a ja każdą rozważę i zobaczę, co się da zrobić.
Informacje. Zwierzątka mają duży popęd seksualny i bardzo cierpią. Czasem uciekają z domu, bo nie myślą. Plus, jeśli nie będzie się rozmnażał, to i tak wyjdzie mu to na zdrowie. Zwierzęta z czasem mają często wiele chorób tych organów, szczególnie jeśli nie mogą robić cimci rimcim regularnie. No, ja też nie robię cimci rimcim regularnie i co, jakby mi nagle przyszedł moja mama i powiedziała: no Kamil, niestety musimy ci obciąć penis, bo i tak się nie ruchasz, więc w sumie po co ci ten penis?
No Kamilku, ale to się, ale to się
Kiedyś umrę z nadwagi i będzie o tak, pewnie, bo ze mnie to zawsze się można śmiać. O, Ewron, ha ha ha, połamiesz się, połamie twój koń się, bo, bo jesteś grubą świnią. O! O! Za pierwszym razem I was here! No co ty robisz? Nie możesz tak! No i teraz to będzie ban za teaming. Aj, Rosalia, Rosalia. Ty, ona zresetowała mi czas. Dalej mi resetuje czas.
Mi też. To jest abusing ten comment.
Dobra, słuchaj, Rosalia, krótka piła, walić się czy co?
Zdjęcie.
Co, prze... uspokój się!
Uspokój się tym mieczem machasz.
Co robisz, no?
Rosalia, ostatnia szansa. Moja baby, ostatnio moja baby zrobiła mi loda. To muszą być prawdziwe kobiece cyce. Dzieci są głupie.
Dzieci są... Co?
Ty, Zacha, ty szmato, że oglądasz anime. Wiecie co, walić Jacoba, nienawidzę śmiecia, ale nie mówcie mu. No nie, nie mówcie mu.
Ty, Blaszka, ty chyba na jakiś obóz dla weebów powinien zostać wysłany.
Masz, wiesz o tym?
Aha.
Ale przepraszam, czy ma pan coś do weebów?
Tak, a w czym problem?
Nie wiem, ja na przykład ostatnio oglądałem anime i było bardzo fajne.
Haninore! Hani hanjo! Nowa emotka. Ajaja.
Utknę... Dobra, dobra, dobra.
Masz ananas? Anan... Nie, jeszcze nie, jeszcze nie!
Mam. Już, już, odwalam!
Jeszcze nie! Jeszcze nie! Zapraszam, zapraszam.
Ale pięknie.
I teraz pokażę wam moje koleżanki, przyjaciółki.
A, czy już nie stare? To nie one.
Ananasa! Ananasa wam pokażę!
I poszło, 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 poszło!
Ananasa! Ananasa pokazuję!
Jakiego ananasa? O co chodzi? Co? O nie! Co tu się stało?
Oj.
Co? Co jest?
Ała, no co ty robisz?
A! Jestem w wodzie, umrę!
O nie, Erwin, Erwin!
O nie, a to Rodor, to Rodor! White jeden dwa dwa pięć, tekst piosenki. Mogą być butelki, łychy i te platynowe płyty, tylko zabawa, wiem to. Na moim grobie coward nie ma być zniczy, mają być butelki łychy. Żyję jak rockstar, kapitan, a nie Morgan. Jak łycha pijemy do dna, na vipach to nie ma końca, bo znowu trasa i koncert. W dziwnych czasach nam dojrzeć przyszło. Życie od kaca do potrzeb. Brak czasu na z tobą. Brak przerwy na pit stop. Pewnie, że tak. Nie wiem, czy ja zacząłem jakiś mecz dzisiaj zacząłem bez, kurde, pieprzonego huntinga w plecy do jasnej cholery. Kto wymyślił hunting rifle'a? Piu! Cały czas tylko w plecy, bo po prostu debil nie może zacząć normalnie walki, tylko musi sobie zacząć od huntinga, żeby miał łatwiej. Walić to, walić hejterów. J H. I Helgę. H to w ogóle jest bardzo dobry skrót. Pasuje do większości. Teraz wszyscy z nickiem na, zaczynającym się na H. Aha!
Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką.
Śmieciu.
Czuję ripówę.
Nie, nie. Quituję tą grę. Jezu, ja się zesrałem! Jak się zesrałem! O mój Boże! Stary chilluje bombę! Tyłem do mnie, no myślałem, że nie żyje.
Mówiłeś, że on śpi, tak?
No bo spał! Wcześniej tu byłem! To ten typ! Nie wiem, czemu ta pompa mi szósty raz nie strzela? Rekin mnie skolapsował! Rekin mnie skolapsował! Przecież tego się nie da podpieprzyć! Wymieniam się z chłopami pompą, obijamy się do zera i starym żółw wrzuci...
Ewron, słuchaj, ja wymyśliłem dzisiaj najlepszą rzecz, najlepszy segment. Słuchaj, stworzę takie dwa urządzenia, żebyś też tu... Ewron, y, słuchaj, siedzisz?
No czemu ja skaczę? Przecież trzymam jeszcze spację! To po co on wykonuje skok w ogóle? Jakie to jest gówno! Nie, no nie. Nie! <laughs> Dobra, quituję to, idziemy z domek wybudować?
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, dobra. Chcesz to se prowadź streama, ja idę do łóżka, mam gdzieś.
Cześć, czat.
Dobra, spoko. Spoko. Dobra. No co jest, kurde? No chłop odrzucił creepera mi w mordę! Debil, debil, nie da się. To co, czat? Chillera minutkę, nie? Pochillujemy bombę.
Głowa na lewo przechyla.
Dobra.
Dobra.
Okej, jest git.
Nie no, na się przechyla, no pa, sama.
<laughs> No ja bez kitu.
Pa. No nie klikam nic, no pa, slow mo dostaję.
<laughs> Jak mój wiatrak na biurku.
Pa.
Nic, patrzę na boki. Blaszka, wyjdź!
Czekaj, czekaj. Puść myszkę. Normalnie wiatrak jest zrobiony.
Co? Ja nie ruszę myszka.
O, znalazł mnie ktoś. Jak Miki. dziesięć sekund. Nie zdążę się udusić w dziesięć sekund, co nie?
Chyba nie.
Dobra, pięć. Chyba nie zdąży mnie wrzucić do wody.
No długo jeszcze!
Uciekałem go.
Ja pierdzie...
Dobra, go. Ale dobra, jak tu był, czyli oznaczam, że tutaj gdzieś jeszcze musiał być.
Co jest?
No nie, no to już przeszuka, jak stąd przyszedł. Raczej. Dobra, lecę na drugą stronę.
Dobra, walić te papugi. Papugi byłyby spoko, gdyby nie robiły... Nie wiem, obok papugi przejdzie jeden creeper. Papuga przez resztę życia. Nie wiem, jakoś szczeka, sra, syczy, nie wiem. Bo raz przebiegł creeper obok niej i teraz będzie naśladowała przez dziesięć lat. Walić te papugi. To był pies marki yy, Belweder.
Żeby ktoś się przekopał? Znalazł skrzynkę?
No, niestety, trzeba w dupsko strzelić.
Co robicie?
Jezu, nie no, w szczepionkę, nie w dupskę.
Co?
No co ty robisz, Zacha?
Co?
Szczepionkę, nie no, ale...
Urząd Skarbowy wie, że przyjmujesz łapówki za unbany?
Urząd Skarbowy to powinien mi na kolanach yy, dobrze robić. Za to, że ja im, kurde, samochód oddaję co miesiąc do cholery jasnej. Kurde, urząd skarbowy, skam największy.
Nie wiem, czy mogę, ale powiem.
Mów, mów.
Słyszałem, że generalnie bukakę to świetna sprawa, dopóki się nie straci oka.
Blaszka, nie słyszałeś tego, spokojnie. No nie? I jak dzwoni mu telefon, to jest telefon, to on nie może tak zrobić z telefonem, bo tutaj ma tyle mięśni, że mu się już ręka tak nie łamie w pół. On musi zrobić tak, że tą ręką robi taki obrót i do tej ręce, wiesz, tak po prostu, wiesz o co chodzi, bo mu się tak łokieć nie yy, zgina. Po prostu, wiesz, jak masz rękę, no nie? To jest twoja ręka.
I tu masz łokieć, no nie? To on ma tyle mięśni tutaj i tyle mięśni tutaj, że jakby tą rękę chciał dać tu, czyli wtedy byłoby tak, to tak się nie da, bo tu już są mięśnie. Więc on musi... <laughs> Środkowy palec, czat, to w ogóle do was jest. Więc czat, no nie da się, ja bym nie chciał, bez kitu. Ja, ja to widzę, zauważyłem. Tu, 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 ro, to, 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 ro, to, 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 ro, to, to. Tu, to, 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 ro, to, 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 ro, to, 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 ro, to, to.